Siemaneczko widzowie, z tej strony Jakuba, to jest pierwszy odcinek z serii Ojcowizna. Jedziemy kombajnem, kupiłem kombajn, bo zaczynałem bez kombajnu, więc jedziemy z kombajnem. Kupiłem od chłopaków za, podejrzewam, o ile dobrze pamiętam, 14 tysięcy, mam jeszcze 16 i się rozglądam za jakoś dzierżawą.
Bo tak jak ten, my pojedziemy do Nowej Wsi, to Robert to tylko to. A już jak przy niedzieli, to w ogóle, to tradycja chyba. A tylko tyle, że jak pojechaliśmy na Wigilię, to oglądał.
<laughs> Koło którego ja tu pola przejeżdżam? Miałem takie fajne pole upatrzone. To jest chyba 100, 110, numer 110.
To wziął to oglądał chyba wtedy Gosia się tam na niego coś derła.
Ile tu mnie będzie wychodzić dzierżawa?
Weź, mówi, bo dzieciaki zaraz przyjadą. Weź wyłączaj to. To wziął tam coś innego zrobił.
Dobra, bierzemy w dzierżawę
To mówi, że tak, to coś tam mówi nagle oglądał, ale u niego chyba to czy tam swojej, czy tam to.
pole 110. Tamte, o, tam, o kurde, nie zobaczyłem, co tam jest.
A babcia to znowu z góry, to ona to tylko dlaczego, dlaczego ja, ukryta prawda i sąd rodzinny.
Ale dobra. Kombajnik MF87. Jedziemy MF87, jak właśnie mówię.
O matko. Sąd rodzinny, ukryta prawda. O kurwa.
O ile dobrze pamiętam, poza odcinkami sobie zasiałem
O matko, no ona to całkowicie. Ja to już nieraz jak pojechałam tam zakupy jej zawiozłam do tam miałam taką wieczną tam w Nowej Wsi.
pszenicę i jęczmień raczej zasiałem, bo no jedno pole mam tak za gospodarstwem.
To jechałam zawsze przez górę i to mówię, zawiozę jej zakupy, nie? No kurwa, nie wchodzę, bo ukryta prawda, dlaczego ja, sąd rodzinny, Anna Maria Wesołowska.
Zobaczyłem, że nie zaczęło padać. Patrz, tak wymusił, no.
Cię Nieraz grozi.
I co? I co, baranie? Co wymuszasz?
A, było to z tym kluczykiem takim
Jedź. No jedź. No jedź. Czekajcie, widzowie, bo to jest taka mapa.
Nie wiem, tylko później już jak ja przyjeżdżałam, to już bronią nawet jak był, to mówię tak, o matko, mówię babcia, to już byś to mówię przerzuciła na co inny.
Czekajcie, ja sobie muszę tak zrobić, bo on nie przejedzie, bo on jest...
Wtedy pamiętam Stankowa Fajnie leciał nieraz, tego kluczyka to To mówię, weź mówię, przełącz to 11, mówię, ukryta prawda.
A nie wiem. Nie będę się raczej pchał przez gospodarstwo.
A nie, a skąd? Mówię, ja muszę zobaczyć coś jak pokażę.
Sobie przejdziemy tamtędy.
O się. Cały czas to.
Kurki sobie biegały, to jest dobrze. No, miejsce na MFIK. No jest wiata, tak. Będzie teraz klimat już. Bo jest wiata na niego postawiona po prostu kiedyś tata miał i tutaj 40 z przyczepą już przyszykowana.
No ja to też lubiłam tego sądu nowego.
Tak jak miałam.
O, przez przypadek wsiadłem.
Nie, no ja to tak jak już byłam w domu, no to dałem. Chyba że mnie nie było, no to nie, ale tak to dałem.
Czekajcie, motowidła jeszcze.
Tylko tyle, że ten, że no babcia no to bez przesady, no to ona, dlaczego ja się kończyło, to ona chodziła na sąd rodzinny.
I no tak, raczej motowidła, żebym miał.
Sąd rodzinny się kończył, to ona no to i
Jo. Tak, będą motowidła. Sprasować sobie jutro sprasujemy. O kurde.
Dla mnie to też
Miękko. Miękko jest.
Jutro wybieracie się na stare gleby?
Nie podoba mi się to, że jest tak miękko.
Jutro to ja poczekam. Jutro rano to lecę do sklepu na poranę. Kolendę. Kolendę mamy dopiero 15 jutro, to rano to jadę do sklepu.
Dobra. O kurzy się, to nie jest jakoś mokre. No ale gleba może być mokra, bo 3-4 na godzinę.
No to u was to 14, 15 to gleba?
Jest nie za ciekawie.
U was to jest ten młody teraz, tak?
Ten odcinek... O kurde, 34%, 36%. Sobie sprawdzę pogodę, bo nie patrzę na pogodę, żeby mi to nie padało.
Ale to ten, u was to chodzi ten co teraz to komunię oddawał, nie? Dzieciakom.
Słonecznie. To nie powinno, raczej nie powinno być tak mokro.
No ten sam oddawał
No ale no wczoraj trochę pokropiło. Dzisiaj wchodzę, patrzę, zboże suchutkie, no to wjeżdżam, o kurde.
No pewnie ten.
Tu gałęź zapomniałem poobcinać.
No taki w porządku to jest.
No ale patrzę,
To jest facet.
że pszenicka ładnie tu sypie. Ładnie, ładnie się sypie. 1,5 tony jest chyba zbiornik. Więc tak jak patrzę, 400 kilo mamy już.
No właśnie to ja wiem, to ja wiem, bo on co oddawał tak, oddawał komunię.
Nieźle. Powiem wam, jakoś tak źle czuję teraz.
Chociaż to tak też trochę.
Głowa mi zaczyna boleć.
Jak wtedy od Ciny pojechaliśmy z ręką, to też tak.
O, 60%.
No Karola babcia też jest w szpitalu, Lodzia.
O, tu już nie mamy tak. Wiecie co?
No coś tam serce, czy co.
Ja gdzieś mniej więcej przez środek się przejadę. Przekoszę przez środek mniej więcej.
Do Karola dzwonili też wtedy byłem w
Zobaczymy, jak tu gdzieś na środku będzie.
poniedziałek, środa, piątek albo czwartek.
No i tu już jest dużo, no, jednak się pomyliłem, nie jest dużo lepiej.
Tak, chodzi.
Wręcz bym powiedział, że jest gorzej.
No, i tam jest chodzi.
Jest bardziej miętko.
I podobno nie
Wiecie co? Ja chyba będę sobie odpuszczał te koszenie, jeszcze zobaczę, jak to będzie.
jest droga specjalnie trudna.
Po MF-a będę musiał iść, bo na remoncie był. Na remoncie był MF.
No,
No, ciężko miał z paleniem, co się okazało. Nie podało dobrze paliwa.
no nie wiem.
Pompka.
Co?
No i rozrusznik padał. Kurde. Nie cieszy mnie to, że tak ciężko ma ten kombajn.
Nie no, z tego co tam zadzwoniła, to mama to tam to i mówiła, że nie jest.
No nowy, no prawie nowy, tak? Od chłopaków tam kupiłem, od chłopaków miał chyba 20 hektarów on przekoszone, więc nie tak źle powinien mieć wykoszone, no ale
Ona tak po śmierci tego, Sławka tak się załamała. Tak.
ja pierdzielę. Pierwsze takie żniwa i oby ostatnie, żeby mi się tak kombajn kopał.
Coś ty ostatnio to nie, Ostatnio u nas jak...
Następnym razem będę czekał 2 dni po deszczu. 2 dni, żeby to mi wyschło dobrze.
Coś ty.
No jak widzicie, nawet do 2 na godzinę zwalniam.
No to ona już nie przyjeżdża, kochaniutka, na rowerze, to ona już nie przyjeżdża. Sławek zmarł w maju. W maju.
Oby to skosić bez awarii.
Co ty glepisz? Do Staroziem rowerem nie przyjeżdża.
Oby.
Do Zdziara tylko przyjeżdża do tej. Do Zdziara do Nieskich.
No ale się kopie, no. Nie cieszy mnie to, że się kopie.
Przyjeżdża, ale to nie na Wojtka. Bo przecież z Honoratem to na to nie jedzie. No, z tym.
Teraz pytanie, czy dojadę w tamtą stronę?
Solo to jest jej brat. To jest ten, Wojtek.
Raczej nie. Podjadę sobie 40 i się wysypię.
Wojtek. To jest jej brat. To oni przyjeżdżali razem. A teraz to już nie powiem, ile ona nie przyjeżdżała.
Bo prawie tona. W 2 przejazdy, jakby nie liczyć.
Ze 4 miesiące, Karol?
No kurde. Marnie to widzę.
Tak, no może i tak, ale ona już ten, Sławek zmarł w maju,
Raczej na następnym odcinku to będziemy kosić.
w kwietniu, na początku kwietnia chyba trafił do szpitala.
Podniesiemy i się wysypiemy.
Kurwa, nie wiem jak to było, Karol, no w kwietniu wróciło i teraz znowu podobno trafiła do szpitala, bo do Karola mama dzwoniła, bo Honorata nie jeździ, Karola siostra, no to powiedziała, że
Dobra, już jesteśmy, widzę, po krótkim cięciu. Rurę tu naciągnąłem.
ale co jest, jak jest, to nie wiem, jutro najwyżej jak coś, to Karol zadzwoni się spyta.
2 milimetry się wysypię.
Ale kurwa nie wiem, było chyba Karol się widział, co był ten poniedziałek, tak zimno było bardzo.
Czekajcie, ja idę zobaczyć, jak to tu na polu wygląda. No tu będziemy musieli dać trochę wapna.
Przed Wigilią, co był ten poniedziałek. I Karol poszedł na rynek z Kubusiem, a my zostaliśmy z Marcelinką, bo tak Mega zimno ostro. Wiatrzysko takie było i Karol właśnie ten poszedł i mówi, że była Honorata, była i babcia była.
Nie no, to niby jakoś... No nie, dobra, jest miętko.
I później my poszliśmy na ten rynek, ale już tam nic takiego nie było i poszliśmy do taty.
Jak tu on?
I później Karol się widział ze swoim tatą, później przyszedł tam Karola ojciec tam dzieciakom prezenty dawał i później właśnie z babcią, że się widział.
No, no, czyste, czyste zboże.
To dała im po 50 zł dzieciakom naszym, to już nawet Karol powiedział, że już mówi naprawdę, mówi jakoś tak licho mówi.
Dobra, złożone.
Gadała, mówi tak licho, mówi taka naprawdę taka dziwna była. Mówi tak widać było po niej, że coś tak jej nie bardzo.
I ogień.
Coś tak mi się wydaje, że
Powiem wam, widzowie, myślałem, że nie będzie tak mokro.
może tak wiesz, może tam po tym słabym też trochę, bo ten Sławek tak ją trochę dotknął, tata, że to babcia coś tam razem, może coś zabrakło, no nie wiem.
Ale nawet jest widać, jak te koła. Patrzcie. O, siadają trochę.
Jutro mówi, że jak coś, to zadzwoni do mamy albo do Honoraty, to się dowie. No ale niby wiesz, niby jest na kardiologii,
O kurde. Kombajn nam się przykopał. No to nie zaciekawia. Powiem wam, widzowie, wolałem wtedy wysypać, bo już więcej miał w zbiorniku, to i cięższy by był.
tak. Nie wiem, tylko
Więc myślę, że w to mi z powrotem będę robił przejazd i będę sypał.
tak właśnie do Karola, jak Honorata dzwoniła i z tatą moim się widziała w sobotę, tak, w sobotę, no tak.
To wtedy nie będzie taki
W sobotę się z tatą moim widziała w Biedronce?
pełny.
No to Biedronce. W Biedronce się z moim tatą widziała i mówiła do mojego taty, mówi, jak tam, mówi, dzieciaki u Martyny, u Karola. No i tata mówi, że dobrze, mówi, a co tam?
No jak będzie taki pełny, no to wiecie.
A mówi, a tylko mówi takie te, bo ona tam albo banany brała, albo coś tam.
Cięższy będzie, no i ciężej będzie miał wyjechać, tak?
I tata mówi, pytał się jej, mówi, a ty co mówi?
A to nowy kombajn właśnie nie jest.
Po świętach, mówi, a banany, mówi tego, a mówi dla babci, mówi, bo babcia w szpitalu jest. Jeszcze ten tata się go pyta, nie mów, mówi, że Teresa w szpitalu, Karola mama, nie? Mówi, nie mów, że mówi Tereska w szpitalu, a ona mówi, nie, mówi, mama nie, na szczęście nie, mówi, Irek został z dzieciakami, mówi, a ja jadę, mówi, do babci. Mówi, zawiozła, mówi, mamie ubrania czyste, mówi, zawiozę. No i później tata się jej zapytał, no i Honorata mówi, tak, babcia coś takiego, no i że w szpitalu.
Ogień, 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 MF. O, właśnie, kurde, bo ja do 8:30 mam czas na MF odbiór, ja pierdzielę.
I Karol tam Karola Karol Tam Karol się zapytał, ale on powiedziała tylko, że w szpitalu, na kardiologii właśnie, że leży, na wymiarach. No i on nawet Karol tak nie pobiegał, ale tam leki to sobie powiedzie.
Dobra, widzowie, dojeżdżamy tu. Mam prawie 8, no ale wiecie, lepiej iść wcześniej, go odebrać, niech stoi na tej gospodarce, niż wiecie.
No Karol mówi, po trawę pojechał. Nie, jutro. Nie, jutro, bo jutro Karol mówi, że ma wolne. Bo sobie z Radkiem jeszcze jutro zrobili wolne. To Karol mówi, że jutro pojedzie, no to będzie jutro jechał, to pojedzie.
Dobra.
No ja
Gasimy.
Toż to jego babcia.
A twoja nie.
Nie no, jest miękko.
Moja to tylko taka przybrana babcia, twoja to taka.
Jaka przybrana, starana.
No twoja to taka od urodzenia, moja to nie.
Jest miękko. Jest widać ślady. Tu mamy.
Ja też jestem przybrany.
Ogień.
No 17, prawie 17 lat.
A przy okazji się teraz, widzowie, przejdziemy. Zobaczcie te pole,
Babciu, babciu.
które wziąłem w dzierżawę.
Ale Karol na przykład do mojej Gośki nie mówi ciociu.
Te pole wziąłem w dzierżawę, tak?
A jak mówię?
Świnio jedna.
A jak mówię?
Nieraz mówisz Gośka.
A to rzadko. A jak mówię? Normalnie, to tak.
110 wziąłem w dzierżawę.
A nie mówisz ciociu.
O Boże, dobra, widzowie, rezygnujemy z tej dzierżawy.
A do Roberta mówisz wujek? Nie, nigdy nie mówisz wujek, tylko zawsze mówisz Robert.
No bo powiedział. No bo powiedział, żeby nie mówić wujek, tylko żeby normalnie.
Zrezygnowałem, widzowie, z tej dzierżawy, bo tam są buraki.
A ty jak mówisz? Mówisz wujek? Nie.
Ale to jest moja rodzina i ja mogę do nich mówić jak chcę.
Dobra. Oha, MF-a już nam tu wystawili. No pięknie wygląda.
Tak, on to powinien mówić ciociu i
Ty to
Ła!
wujeczku.
Na pierwszym. Lecimy na gospodarstwo.
Nie, no Robert ma 50 lat, a ty masz ile?
28.
39. No 40 powiedzmy, no to
Jedziemy.
Jakie 40, kurwa?
10 lat. No to 30, o Jezu, 39, kurwa, no to 10 lat.
Jakie 40?
Jazda.
Co?
Ładnie, widzowie, MF chodzi teraz.
Ja jestem stary?
A!
Tak.
O, czekaj ty, kurwa!
Czarna smuga. Pięknie.
Ja to ci powiem tak, tak jak jedna taka koleżanka powiedziała. Ja jestem piękny i młody.
Myślę, że
Ty kurwa. O Jezu, weź ty się nie kompromituj.
jutro będziemy już sobie prasować.
Tak jak powiedziała to ta, nie?
Co?
Arleta.
Arleta, no.
To
Jo, raczej jutro będziemy już prasować. O, co jest?
że stara.
Czemu on moc stracił? No dobra.
Ja to jestem piękna i młoda.
Noga mi spadła trochę z gazu, ale jedziemy.
No mój Karol, a między naszym Robertem to jest 10 lat różnicy. Tak.
Ogień. No co on tak?
No tak, Karol, co ty klepiesz?
Ale chłopaki mówili, bo on jeszcze nie jest dotarty.
No to 11 czy ileś?
Bo oni zrobili nic, nie jeździli ani nic. Więc tam powiedzieli, że jak będą właśnie jakieś problemy,
Nasza Gośka ma 52, bo Gośka i Robert to jest ten sam rocznik.
to
No to Gośka jest rok starsza, no to 11, kurwa lat.
żeby do nich dzwonić.
A ja jestem 4 lata od ciebie młodsza, czyli moja Gośka jest ode mnie 14 lat starsza.
Dobra, postawimy go. O!
Dlatego jak zawsze mówiłam na nią ciocia, jak byłam mała, to ona zawsze tłumaczyła, że nie ciocia, tylko Gosia.
Troszeczkę więcej jakby mocy miał. Ale to tam właśnie też chłopakom mówiłem, żeby go trochę podkręcili.
I zawsze do niej mówiłam Gosia.
Lecimy
Ona nigdy nie chciała, żebym na nią mówiła ciocia.
dalej kosim.
No bo u nas jest mała różnica wieku po prostu. No jak ja miałam powiedzmy 5 lat, a ona miała 20, no to wiesz. Tam 6 miałam, ona 20. Ja zawsze na nią Gośka mówiłam.
A mocarnie już sobie zadupimy.
Ale już na przykład na moją...
Kurna.
No nieraz jak pojadę, to mówię, co jest lumpie na obiad?
Dobra.
O Jezu.
Uff.
Ty to jakbyś nas nieraz przygarnął, Karol, to my jesteśmy tak kurwa się pali, że ja pierdolę, jak u nas nagrał, to kurwa patologia, jak my.
Dobra, wyjechali.
Nie, Karol? My jak pojedziemy, to Karol też nieraz jak wchodzi, to mówi, dobry, kurwa głodny jestem, co jest do jedzenia.
Ogień.
A Gośka, wypierdalaj ty gnoju jeden. Nieraz do niego. A za chwilę, Karolku, weź mi potem, posmaruj tego.
Ogień, ogień, ogień.
Nie, albo mówi, Karolku, chodź kochaniutki, bo mam na ogródku tego jelonka, byś mi go posmarował, mówi ty, żywicą albo czymś, a Karol, poszła ty mendo jedna, a ona, ach ty skurwysynu. A Michalina mówi tak, mamo, ja czasami to się tego Pawła wstydzę. Wy to tak się, mówi, wyzywacie, mówi, naprawdę jakbyśmy my jakąś patologię. A ja to nieraz do niej mówię, Michasiu, jak cię kocha, to i tak o cię będzie, nie? A Michalina nasza mówi, weź ta, jakie ty jesteś tak, już, nie?
O, trochę
Wiesz, jak ty się nieraz wyzywała?
źle.
Dawno nie widziałyśmy tata. To nieraz jak mówię, nieraz tak
600, 700 kilo prawie. 700, 800 około kilo będę miał jak...
mój tata nieraz jak przychodzi, to moja Gośka, cześć Berber, co słychać?
O kurde. 70, 80, 80, 90.
Nie, takie jaje. A już nic się tak nie kłóci u nas w rodzinie, jak moja Gośka i mój Karol.
O kurde, widzowie, 90 tutaj. Ale nie widać.
Oni są po prostu kurwa niebijaci.
Tam tu, w tym rogu mamy ponad 80, mieliśmy ponad 80%.
Ona jak mu tam coś robi, jakąś herbatę, czy coś, to mówi do niego, masz, kurwa, mówi, posmaruję, bo ci się zmyliło.
Ja nie wiem, co tam się stało, ale jakbyśmy tak mieli całym polem, widzowie, kaput, ciągnik by się,
A ona się do niego, on się do niego odzywa, od czego kurwa ciebie mam? No i już się lata jak. A ona, ty skurwysynu, na mojej piersi coś pomalował. I już się drą.
ciągniki jakby pod dużym obciążeniem tu wjechały, w przyszłości mówię,
Tylko że u nas to jest takie jakby się wybro. Ale tak jak na przykład ja nieraz tam do Gośki pojadę, z Karolem się posprzeczam. To tak to nieraz tam też.
no to miałbym ciężko.
I tam pojadę i mówię do Gośki nieraz tam mówię, Gośka, dobra, chuj z tym, niech spierdala, mówię, niech bawi się to Gośka widzi.
Wiecie co, widzowie, ja jeszcze pojadę w tamtą stronę, o ile
Maciek, no przestań, nie mów tak, mówię, jak coś to i zawsze do tego.
dam radę w tamtą stronę dojechać.
I tak jak Karol nieraz ci też tam coś powie, czy tego, to
Teraz się wysypię, dojadę w tamtą stronę i będę kończył odcinek, to jakaś będzie 30 minuta, a nie chcę też tego odcinka długiego robić, bo to jest pierwszy odcinek z tej serii.
ona na niego ona mówi, dobry, Maciek, tam przestań, ona to tak,
No więc ponad prawie 2 tony będziemy mieli już ukoszone. No więc tam kurom coś sypnę.
ona na niego nic nie zrobi.
O, pa, Kasia przyjechała. Do teściu. Do teściu, to do teścia. Paweł to do rodziców.
Dobra.
Paweł to do rodziców.
Kury.
No gdzie do teściu?
Ogólnie kury, kaczki i pisklęta kupiłem.
No. No, później tak.
Dobra, nie mam tak źle. Na dzień jest 300 kilo na... Dobra. Nie mamy źle wysypane. Ile tu mamy?
A dlaczego ty jutro nie idziesz do roboty, ja się pytam? Ty kurwa miałeś iść 7 do roboty.
Prawie 2 tony.
Bo to mam księdza.
No to, że masz księdza, to do pracy nie możesz iść. Idź babcie w mordę szalona.
Dobra, wjeżdżamy tu
Tak, muszę się przygotować.
Tak.
i kończę to.
Tak.
On sobie wolne. On se wolne. On se wolne weźmie wtedy, kiedy mu się chce i kiedy nie ma roboty. Już niech mówi, nie pieprzył głupot. Jakby jutro miał normalnie robotę dużą, to on by jutro pojechał, jeszcze by nawet na księdza nie
500, no 500 kilo z przejazdu myślę, że dziś mam. Około 500 kilo.
Dużo.
Zaraz się zobaczymy, bo nawet nie spojrzałem, ile mam z przejazdu, widzowie, szczerze mówię. Że nie spojrzałem, ile z przejazdu mi daje.
Nie, no tak.
Właśnie
A, no to
Nie, tak.
też nie chcę tego odcinka robić jakoś długiego, bo
A w mordę się szalić? Tak?
chcę go wam zmontować jeszcze dzisiaj.
Jak ja cię kurwa pierdolę, to ci towar przyjdzie dwa razy.
No toś pisał, no to zobacz, że pisał do mnie.
No to, a wiesz, co mi pisał ksiądz?
Więc
O 15 jest
Że towar będzie na Płockiej. Wiesz?
Co?
Ksiądz mi powiedział, że kolęda będzie na Płockiej.
no.
Razem z towarem. No to tam przyjmie ta towar. Tylko żebyś lichtarzyków nie zapomniał. Spakuję ci rano. A świece zapalcie, jak będą u tych.
Zyśka!
Jak będą palić na samym roku, to się zapali tam świece.
O, 300, ze 400.
Nie, to ja wiem, że on jak nie ma, jak pewnie jutro zamówienie to i ten.
400 kilo z przejazdu może być.
I ten. I dlatego może... O la la. Nie, no dobra.
No może nie.
Nie, to dobra.
390.
Ale oni tam mają normalnie płatne
400.
za zwolnienie, czy nie?
Dobra.
Co ty gadasz?
Już nie przesadzaj.
Jest ponad 400 kilo.
Ale tam jest normalnie na początku to umowa zlecenia, czy umowa o pracę?
Dobra. Dobra, widzowie, ja kończę.
A, zlecenie.
Do zobaczenia jutro w następnym filmie.
I co oni tam robią w ogóle?
Elo.